Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo, bardzo spóźnionym filmem, który jest podsumowaniem czytelniczym miesiąca listopada. Jesteśmy dzień przed Wigilią, a ja dopiero podsumowuję listopad, ale jakoś tak zeszło. <laughs> Nie było po prostu na to czasu. Posłuchajcie zatem, jakie książki w listopadzie udało mi się przeczytać. To były cztery bardzo dobre książki. Pierwsza z nich to Ślub pod chupą Sylwii Borowskiej. Bardzo dobra książka, mieliście o niej okazję usłyszeć, usłyszeć, mieliście okazję ją zobaczyć na moim Instagramie, ja tam o niej trochę pisałam. To jest rodzaj książek, który ja bardzo lubię. Dotyczy społeczności żydowskiej i dotyczy Polek, które weszły do rodziny, do rodzin żydowskich i stały się konwertytkami. To znaczy przeszły całkowicie na judaizm, weszły bardzo mocno w ten krąg kulturowy, bardzo mocno w te wszystkie tradycje, przyjęły tę właśnie wiarę i, i co jest takie bardzo mm, mocno wspólne dla wszystkich tych historii, które tutaj znajdziecie, dla wszystkich tych rozmów, to fakt, że wszystkie te dziewczyny są bardzo szczęśliwe. Są bardzo szczęśliwe ze swoimi mężami, ze swoimi nowymi rodzinami i wbrew wszelkim obawom, jakie miały na początku, żyje im się dobrze, żyje im się wygodnie i żyje im się przede wszystkim w dużej harmonii, nie tylko z najbliższą rodziną, z, z najbliższymi, ale przede wszystkim również ze sobą i z całym światem, który je otacza. Warto przeczytać sobie rozmowy, wywiady z tymi dziewczynami. Książka, którą otrzymałam od wydawnictwa Książkowe Klimaty i której byłam niezmiernie ciekawa, to Duchy z miasteczka Demmin. Również mieliście okazję o niej usłyszeć na moim Instagramie. Historia o dziewczynie, nastolatce, która dorasta w pewnym dosyć osobliwym miejscu. W mieście, które końcem drugiej wojny światowej, w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, którego to mieszkańcy w tym właśnie czasie popełniają zbiorowe samobójstwo przed, w, w obawie przed zbliżającą się Armią Czerwoną. Dziewczyna zna historię swojego miasta, dziewczyna zna tę właśnie historię, która, która dotyczy mm, miejsca, no, no, w którym się wychowuje. A dodatkowo jeszcze jej najbliższą sąsiadką jest kobieta, która no, bardzo dobrze tamte wydarzenia pamięta. Co jest bardzo uderzające w zachowaniu tej dziewczyny, To taki fakt, że ona bardzo mocno wystawia swoje ciało na próbę bólu. A dlatego, że w przyszłości chce zostać reporterką, korespondentką wojenną. No i wydaje jej się, że ten próg bólu musi ona mieć dosyć wysoki i no musi być odporna na pewne rzeczy i ćwiczy jakby swoje, swoje ciało. Nie są to normalne zachowania. Ona potrafi zmusić się do takich rzeczy, no, o jakich nikt nawet nie pomyślałby, że, że można zrobić, albo że można samemu sobie ból w taki, a nie inny właśnie sposób zadawać. To jest też dziewczyna, która wychowuje się w rodzinie, która bólem jest przepełniona, bo rodzice naszej głównej bohaterki rozchodzą się w momencie, kiedy no, ich rodzinę dotyka śmierć dziecka i przez to nasza główna bohaterka jest bardzo mocno zbuntowaną nastolatką. Tu wchodzą w grę również ucieczki z domu, kumplowanie się z dziwnymi osobami, ale tak w gruncie rzeczy to, to dobra dziewczyna, no wiedząca czego chce. No tyle, że to takie przesuwanie czy no granie gdzieś tymi granicami wytrzymałości swojego ciała i przekraczanie tych coraz, coraz większych progów bólu, no to pozwala stwierdzić, że no nie do końca jest to zdrowe, że no w pewien sposób ta dziewczyna jest jednak zaburzona. Jedyne, czego mi w tej książce brakło, to rozwinięcie bardziej tego wątku zbiorowego samobójstwa mieszkańców owego tytułowego miasteczka. To jest gdzieś wspomniane, jest to zarysowane, ale bardzo pokrótce jak dla mnie i w zasadzie nie są podane żadne szczegóły. To, to jest, ten fakt jest takim mocnym tłem, ale jedynie tłem. Ale być może jest to celowy zabieg do, do tego, aby, aby tak jeszcze bardziej, jeszcze intensywniej pokazać historię mm, dziewczyny. To jest kolejna książka z książkowych klimatów, którą przeczytałam i szczerze polecam Wam to wydawnictwo. Pozostając w tematach dotyczących społeczności żydowskiej, w listopadzie przeczytałam również Dziecko wojny Romy Ligockiej. No to jest, to jest piękna historia, bo, bo prawdziwa. To jest powrót Romy Ligockiej do czasów jej dzieciństwa. Bardzo trudnego, bardzo traumatycznego. Kiedy to jej dzieciństwo przypadło na, no wszyscy wiemy, lata drugiej wojny światowej, getta, e, mordowania Żydów. I to wszystko nie pozostało bez wpływu na dorosłe życie autorki, e, bo ona, będąc już dorosłą, dojrzałą, e, doświadczoną kobietą, cały czas tę traumę wojenną e, nosi w sobie. I wszystko to, co, co osiągnęła w dorosłym życiu, co udało jej się mm, zrobić, co, czy nawet może to, czego nie udało jej się zrobić, jest y, spowodowane tym, co przeszła w dzieciństwie. I to pokazuje, jak osoby, które y, no, tamten czas y, przeżyły jako dzieci, bardzo mocno noszą w sobie cały czas tę wojnę i no, to nie jest temat, który mogą wyprzeć z głowy. To jest, to jest temat, który nieustannie i cały czas ciągnie się za nimi przez całe ich życie i, no i skutkuje w pewien sposób na decyzje, które podejmują, na ludzi, z którymi się wiążą, czy z którymi się otaczają. To bardzo trudny temat i dodatkowo jest tu też pokazany ten czas, kiedy, kiedy wojna się kończy, kiedy matka Romy Ligockiej mówi, że jesteśmy już wolni, możemy, możemy żyć, nie musimy się ukrywać. Ale ona zadaje pytanie, na jak długo, czy, czy na zawsze? Matka odpowiada, tak, już, już zawsze, teraz już jesteśmy wolni. Ale ona, będąc wtedy małą dziewczynką, nie potrafi tego zrozumieć, nie, nie potrafi przejść nad tym do porządku dziennego. I tutaj jest też bardzo tak obrazowo pokazany ten świat, powojenny świat dzieci, które muszą na nowo wrócić do szkół, muszą na nowo zacząć funkcjonować w, no, w takich zwyczajnych sytuacjach, które no, oczywiście są ciężkie i trudne, to jest czas po wojnie, więc jest, no, w dalszym ciągu nie jest super kolorowo. I ona, i, i Roma Ligocka tutaj opisuje, jak wyglądają na przykład pierwsze, pierwsze dni, tygodnie, miesiące w szkole.
Kiedy nauczyciele płaczą, kiedy dzieci płaczą, bo cały czas gdzieś te obrazy okrutne przed oczami się przesuwają i no tutaj na to wszystko jest jakby jedno wytłumaczenie, bo to są dzieci wojny. To chyba kolejna, a może, a może najbardziej osobista książka Romy Ligockiej, bo sięgająca do tych pierwszych, pierwszych jej doświadczeń z tamtego czasu. Ja lubię takie historie. Jeśli czytaliście Dziecko wojny, napiszcie, jak, jak Wam się ta książka podobała. I książka, którą y, otrzymałam od wydawnictwa Stara Szkoła, nie mam jej w wersji papierowej. Ja ją otrzymałam od wydawnictwa w wersji elektronicznej. Przeczytałam ją jednym tchem. Uważam, że jest to jedna z lepszych. Wydawnictwo Stara Szkoła ma same dobre książki, ale ta jest naprawdę jedną z lepszych. Gdzieś tutaj wstawię obrazek, to są schronienia. To jest książka, która zdecydowanie Was zaskoczy. Historia, która również ma miejsce po wojnie, która ma miejsce na pewnej wyspie, również <laughs> związana jest z dziećmi i z kobietą, która pracowała właśnie na tej wyspie i z tymi dziećmi, które no, jakby po wojnie znajdują się w takim domu, nie wiem, domu dziecka, może tak nazwijmy to miejsce. I, i po prostu tam mieszkają, przebywają, opiekują się nimi dwie kobiety, jest tam kucharz, no i jest kilka osób, które po prostu tymi dziećmi się zajmują. Są też lekarze, no i właśnie, i tam dochodzi do pewnych rzeczy, które no nie są w porządku wobec tych dzieci. I w pewnym momencie dochodzi tam do wielkiej tragedii. W tej książce mamy dwie linie czasowe, bo mamy właśnie ten okres czasu, kiedy jest po wojnie i kiedy ta akcja toczy się na tej wyspie. I mamy czasy współczesne, kiedy to wnuczka kobiety, która w tym domu pracowała, dostaje wiadomość o jej śmierci i na tę wyspę udaje się. I wtedy zaczyna wszystko się gmatwać tak naprawdę. <laughs> To wychodzi na samym końcu. My y, dopiero pod koniec zdajemy sobie sprawę, że no to, to nie jest tak, jak nam się wydawało. Y, ta historia jest tak mocno poplątana, ale nie ma w niej chaosu absolutnie. I, i główny bohater, jeden z głównych bohaterów, yy, to później okazuje się być zupełnie kim innym. Ja nie mogę za wiele tutaj zdradzić, bo, yy, no bo mogłabym, mogłabym powiedzieć za dużo i zdradzić Wam zakończenie. Yy, to jest tego typu książka, gdzie yy, Nie jesteście w stanie, tak mi się wydaje, gdzie nie jesteście w stanie zorientować się, co jest prawdą, a co jest fałszem, która z osób jest prawdziwa, która z tych osób jest faktycznie tą, za którą się podaje. No tam jest dużo takich wątków bardzo zaskakujących. Wszystko kręci się wokół tej wyspy, wokół tego starego domu, wokół historii kobiet, które, a szczególnie tej jednej kobiety, która tę wyspę właśnie zamieszkiwała. No i wokół jej wnuczki. A poznając historię, która kręci się wokół tej wyspy, poznajemy ją tak naprawdę z perspektywy sali wykładowej i wykładowcy, który, który no, przychodzi do studentów na wykład i te właśnie historie im opowiada. My gdzieś później w trakcie zupełnie zapominamy o tym, że jest to historia opowiadana przez profesora, przez wykładowcę. Ale ona tak niesamowicie wciąga. Ja tę książkę przeczytałam bardzo szybko. Nie byłam w stanie się po prostu od, od niej oderwać i, i ta książka została też uznana za jeden z najlepszych thrillerów psychologicznych ostatnich lat we Francji. Bardzo Wam polecam Schronienia yy, i polecam Wam też wydawnictwo Stara Szkoła. Nie zawiodłam się chyba na żadnej z ich książek. I to były wszystkie książki przeczytane w listopadzie. Ja tylko zaktualizuję, iż w grudniu czytam Szczygła. To jest jedyna książka, którą czytam w miesiącu grudniu. W zasadzie ten miesiąc już się kończy. Ja jestem w połowie, tak, mniej więcej w połowie tej książki. Jest niesamowita. Bardzo się cieszę, że zaczęłam ją czytać, bo zabierałam się do niej jak pies do jeża. Długo i ciągle brakowało mi na to czasu. Jakoś nie mogłam się zebrać i żałuję w sumie, że nie, że nie przeczytałam jej wcześniej. Mm, także trzymajcie kciuki, żebym ją skończyła jak najszybciej, ale myślę, że może przez święta mi się to uda. Zobaczę. Nagrywając ten filmik, wiem, że on trafi do Was w piątek, tuż przed Wigilią, tuż przed świętami. Z tej okazji chcę Wam życzyć wszystkiego dobrego na święta, dużo prezentów, dużo książkowych prezentów pod choinką, ale nie tylko, każdy prezent jest dobry.
I, i zawsze sprawi przyjemność, chociaż akurat książkowe prezenty są całkiem, całkiem w porządku. Może napiszcie, co znaleźliście pod choinką, co dostaliście, a jeśli będzie to książka, to napiszcie jaka. Jeśli macie ochotę, zaglądajcie sobie na mój Instagram, jeśli macie ochotę, subskrybujcie ten kanał, zostańcie tu na dłużej, zaglądajcie do poprzednich filmów, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym maglu książkowym. Cześć!